Dzień dobry. Stajesz się tym, o czym myślisz i powtarzasz przez większość dnia. Tak wiele osób nie zna i nie rozumie tej koncepcji i powtarza wciąż tego, czego nie chce. Mówiąc na przykład, nic mi się w życiu nie udaje. Czy ty jesteś taką osobą? Jeśli powtarzasz non-stop, że nic ci się w życiu nie udaje, to czego oczekujesz? Niektóre osoby powtarzają, zawsze brakuje mi pieniędzy do pierwszego. To czego oczekujesz, jeśli zawsze brakuje ci pieniędzy do pierwszego? Tak wiele osób mówi, nigdy mi się w związkach nie udaje. No to czego oczekują, jeśli powtarzają non-stop te rzeczy? Zmień koncepcję. Podejdź do tego troszeczkę z innej perspektywy. Zacznij ważyć słowa, zacznij myśleć tak, jakbyś chciał osiągnąć bardziej pozytywne rzeczy w swoim życiu, a zobaczysz, jak to pięknie dla ciebie zadziała. Dla mnie zadziałało wiele lat temu. Zmieniłem swoje życie, przestałem powtarzać rzeczy, których nie chcę, a zacząłem mówić te rzeczy, których pragnę. I tobie też tego życzę.